Cześć kochani, jak się macie? Jaka była twoja pierwsza myśl, gdy dzisiaj się obudziłeś? Czego pragniesz? Za czym tęsknisz? Przeżywamy oktawę Bożego Narodzenia. W tym czasie cały Kościół w modlitwie brewiarzowej modli się następującymi słowami Psalmu sześćdziesiątego trzeciego. Oto on. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Czy pragniesz Boga? Czy tęsknisz za Nim? Czy usychasz z tęsknoty, gdy nie ma Go obok Ciebie? Zobacz, że gdy modlimy się brewiarzem, to wystawiamy się na bombardowanie myślami nie z tego świata. Bombardowanie miłością Boga. Zachęcam Was bardzo mocno do modlitwy brewiarzowej. Wystawiajmy się na bombardowanie miłością Boga. Daj się zanurzyć w miłości Boga, czytając, modląc się psalmami, które są w brewiarzu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć kochani, dobrego dnia, z Bogiem!